Cześć, witajcie, z tej strony MamonekGaming i dzisiaj gramy dzi i dzisiaj gramy w Skyblock z ALTRZOPE.
Siema!
A, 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 nie, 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 nie! Ja! O, i w ogóle widzowie, zobaczcie, co ja mam. Pelerynkę! Oh, yeah! Mam pelerynkę, wreszcie ustawiłem i też mam nowego skina, zobaczcie. Nowy skin, oh yeah. No i ta pelerynka. No i on nie ma skina. No i do widzenia, widzowie. Juhu. Co, co jest? I on, i pokaż swojego skina. I on, i mu się, i mu się skin nie załadował. On, a, mi, a ja... Aha, dobra. A mi się załadował. No, no co jest? Ej, a jak, po, a jak skoczyć pod pod, pod bardziej, pod bar...
A ja to zrobiłem, że biegłem, biegłem. I
Ej, zaj- budujemy cały ten kwadrat. To ma wszystko być zajęte.
nagraj mnie. Ej. Zeskocz, zeskocz i nagraj mnie, co ja będę robił. Idź na spawna i nagraj mnie, co będę robił. No, widzowie, popatrzcie. A, bit ALTRZOPE. Bye!
<laughs>
Ale fajnie się obróciłem.
No. Ja właśnie, widzowie, mam nowego skina. Oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału. E, oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału i zaraz wracam.
Kupienia m***ki w Roblox. No.
Dobra, jestem małe, małe e, problemy techniczne. E, oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału e, z dzwoneczkiem, żeby nie ominęły Was kolejne filmy. Też zalajkujcie, bo jak nie zalajkujecie, to, to ALTRZOPE do Was przyjdzie w nocy e, z dynią na głowie.
Tak, z dynią na głowie.
I ukryje się w szafie. Więc jak nie chcecie mieć ALTRZOPE w nocy w szafie z dynią na głowie, to lepiej zalajkujcie.
<laughs>
No.
Jakiś wisielec grają w jakiegoś wisielca. Ha! Nice, nice.
A i w ogóle Aleks sobie, ale i to będzie nasz wspólny domek.
No.
Eee, tu mam pochodnie. I w ogóle zrobiłem dwa generatory kobla.
Właśnie.
To znaczy trzy już.
Dobra, tu będzie wyjście na dwór tylne. Będzie wyjście.
Ty z internetu to bierzesz?
No?
Ty z internetu to bierzesz?
Nie. Głowy buduję.
To koks. Pog. I tu też, tu też trzeba poświetlać, bo żeby nam się creepery nie respiły.
Pokczam.
Daj.
Pamiętajcie, widzowie, dzisiaj u mnie osiemnasty odcineczek z Pet Simulator X, bo dzisiaj będzie update.
Dobra, daj mi pół płytki.
Poczekaj, będę miał... Zaraz muszę wrócić, bo muszę iść po coś, ale zaraz wracam. To będzie sekundka, widzowie.
Daj mi pół płytki! Jakżeś te drzwi podstawił? No nie, no te drzwi to jakieś normalnie nie wiem. No widzowie, widzowie. Chłopie, no daj mi te, daj mi te półpłytki. A. Patrzcie, widzowie. Mm.
Do wody! Pół serca mam! Ej, wiesz, że miałem trzy serduszka.
<laughs> Dobra, daj mi te półpłytki.
Czekaj! Okno nam robię.
Daj mi półpłytki.
<laughs>
No nie, ej, jak on przeszedł? Daj mi półpłytki.
No właśnie robię, czekaj.
Bo, bo mam...
No. Dobrze.
Idziemy rozbudowywać wyspę. Albo pokopię sobie.
No, Mamonek sobie pokop, a ja będę dalej budował ten głupi domek.
Też w ogóle przedmioty wypadają. W ogóle mieliśmy... W ogóle chciałbym podać nazwę serwera, ale zapomniałem, jak się ten serwer nazywa.
Ta, Mamonek nie będzie wychodził specjalnie, żeby wam pokazać nazwę serwerka. Mm, więc no.
Ale napiszcie, czy wam się podoba ta peleryna, bo z aktualizowaniem, czy coś tam zrobiłem, już zapomniałem. Eee, I w ogóle dostałem taką pelerynę za darmo kompletnie. Za, kompletnie za darmo dostałem od Mojanga. Więc dziękuję, Mojang. Ja naprawdę y, za darmo y, Mojang, od Mojanga dostałem.
Pozdrawiamy.
No. Eee, i, no nie, no żelazo mi się spaliło. I e, napiszcie też, jak wam się skin podoba. Ale skina szybko znalazłem, jakby co. Po prostu jak chcecie skina do Minecrafta, to sobie piszcie w neta y, skin Minecraft M C i po prostu będziecie mieli. Więc dużo wysiłku to nie trzeba. No niech mi wypadnie żelazo na trzy, cztery diamenty!
Beka.
Ej, takie niech mi wypadnie żelazo na trzy, cztery diamenty!
Domek już. Ja ci, ja sobie robię swoją przestrzeń pokojową.
Moja ma być duża.
Twoja będzie. Twoja będzie mniejsza od mojej.
No weź!
Ty, ty masz tu wej, ty masz tu, ja mam tu. Ja mam tu, ja chcę mieć.
To jest moja przestrzeń pokojowa?
Tak. Jakby mamy wszyscy.
Moja?
Tak, ale mamy wszyscy wyjście. Tu na ten obręb.
Nie no, weź to i po prostu to będzie nasz cały domek, na przykład to będzie moja strona, to będzie moja strona, a to twoja.
No dobra.
To jest moja strona.
O, o, a tu na dachu zostawmy to u mnie. A dobra.
Co nowe?
dwieście przedmiotów. Wy to rozumiecie, widzowie? Dobra, idę sobie przenieść. Ty na dach wchodzisz. To ma tam zostać, Mamonek.
Nie, to jest, to idiotycznie wygląda.
Kopałem to.
Pamiętaj, ja zabieram wszystko z pieca i biorę piec stąd. U mnie teraz.
Nie, ale co jest? No dobra, ja sobie też zrobię piec.
No ale wiesz, że możemy jed- u mnie używać pieca.
Trudno, już, zro- już zrobiłem. Ej, ale żelazo mi dasz. Pół węgla mi dasz. Ale to jest moja część.
To jest moja, ustaliliśmy, że...
Nie, to jest moja!
Nie, ja tu pierwszy wybrałem.
Nie, nie, przecież ja pierwszy.
Tu jest... Nie, ja tu wybrałem pierwszy, zostaw to!
Nie, ja pierwszy.
Ja pierwszy!
Ja.
No przestań już, ja to wybrałem!
Ja. No, dobra, widzowie, nic z tego nie będzie, my się to pokocimy, nie będziemy zanudzać.
Wybrałem ja to co?
I co, widzowie, nara.
Co?